Słuchajcie, krótki test latarki. Takie coś nabyłem. Yy, już Wam zaraz wszystko powiem. Model L T trzy. Model L T trzy. dziesięć watów, tysiąc lumenów, jasność dwanaście białych świateł, dwanaście czerwonych, plus jedna tutaj z przodu. Powerbank cztery tysiące miliamperogodzin, napięcie trzy przecinek siedem wolta.
czerwonych.
Nie czerw-, dwanaście. Słuchajcie, czerwona sobie świeci, jak widać. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, ale jesteśmy teraz na śniegu. Drugie jest migające, takie awaryjne. Z drugiej strony mamy białe, takie typowo, typowo warsztatowe. Trochę nam pies przeszkadza. Słuchajcie, zobaczcie. Teraz poczekajcie, muszę wyłączyć to. O, zobaczcie teraz. To jest białe, to co na, nazwałem warsztatowym. Ciemniej. Z drugiej strony dajemy czerwone. Czerwone, no myślę, że z daleka widać bardzo dobrze. No i żarnik główny. Słuchajcie, jedna lampka. Ten sad, co widzicie tam daleko ciemny, jest jakieś czterysta metrów od nas. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ta lampka tam sięga. Słuchajcie. Te drzewa, które tam widzicie, są jakieś czterysta metrów od nas. To jest nas, nasz sad czereśniowy. Czereśnie, śliwki, jabłka. I to wszystko po prostu tam widać. To jest latarka za naprawdę bardzo dobre, bardzo dobre pieniądze. Możecie ją kupić, nie wiem dokładnie, wpiszcie sobie model L T trzy albo znajdźcie ją po prostu po, po wyglądzie. Coś takiego. Moim zdaniem jest to rewelacja. Może nie jest jakiś to mały sprzęt, ale za te pieniądze, słuchajcie, to jest po prostu yy, kosmos. Yy, druga, jeszcze taka fajna sprawa, funkcja powerbanka. Możecie naładować tutaj, pod tą klapką jest wejście mikro U S B i U S B A. Yy, postaram się Wam to pokazać. O jest, widzicie? Możecie naładować mikro U S B telefon, ewentualnie ktoś ma y, zwykłe U S B. Y, możecie podpiąć każdy tak naprawdę. Powerbank nie jest duży, cztery tysiące, o, pół telefonu Wam naładuje, może trochę więcej, może raz naładuje. No i pokazuję stan naładowania akumulatora. Zobaczcie. Po zaświeceniu głównego, no teraz nam spadło ze stu na te siedemdziesiąt pięć, być może osiemdziesiąt. Powłączamy wszystko, co jest. Nic się nie zmieniło, także jest w miarę dobrze naładowana. A tu jeszcze jakieś takie to było. Także słuchajcie, jak ktoś się zastanawia nad tanią, dobrą, y, latarką, jakąś kempingową, taką w miarę powiedzmy podręczną, bo ma jeszcze pasek taki tutaj, to jak najbardziej polecamy. Trzymajcie się, hej.